Witam serdecznie na kanale Moje E D C i dzisiaj zapraszam Was, właściwie bardziej proszę Was o pomoc. O pomoc w wyborze mojego pierwszego fixeda. Od wielu, wielu już miesięcy w komentarzach pod różnymi filmami pytacie, sugerujecie, prosicie o to, żebym zrecenzował wreszcie jakiś nóż z głownią stałą. No i czuję, że ten moment nadchodzi. Nadchodzi, zbliża się coraz, jest coraz bliżej i w końcu muszę się zdecydować i nawet czuję taką jakąś wewnętrzną potrzebę, że przyszedł ten czas, przyszedł ten czas na jakiegoś fixeda. I zrobiłem z odpowiedni, jak to się ładnie mówi z angielskiego, research. Poszukałem jakichś tutaj fixedów, noż, noży z głownią stałą, oczywiście takich, które dałoby się edecować. No i generalnie wytypowałem sześć modeli. I tutaj będę Was prosił o pomoc, pomoc w wyborze, czyli Wasze sugestie. Być może część z Was jakieś z tych noży będzie miało, więc wtedy śmiało piszcie proszę w komentarzach Wasze wrażenia z użytkowania, jak to się sprawia, jak się go przenosi. Bo jeśli chodzi o takie ogólne moje wytyczne dla tego fixeda, no to przede wszystkim to nie może być nóż duży, tak? To nie może być coś podchodzące pod maczetę, bardziej nożyk z głownią powiedzmy około siedemdziesięciu do osiemdziesięciu centymetrów, no tak powiedzmy do dziesięciu, siedemdziesięciu, przepraszam, siedemdziesięciu do osiemdziesięciu milimetrów, do dziesięciu centymetrów max, ale to już jest taki max, max. Bo generalnie no, pomysł mam taki, żeby ten nożyk przenosić na pasku, najlepiej, najlepiej horyzontalnie. Tak dobrze mówię? Tak? Horyzontalnie, tak. Czyli, czyli, czyli tak. Horyzontalnie, tak? Dobrze mówię? Wertykalnie, tak. Dobra, no horyzontalnie, żeby po prostu mi się mieścił tutaj najlepiej z przodu, gdzieś między kieszenią a środkiem paska klamrą. Taki przynajmniej mam zamysł. Stąd też nie może być za duży, nie może też oczywiście być za ciężki. No i teraz Wam podam, tutaj oczywiście też zobaczycie zdjęcia od razu, tych sześć wytypowanych modeli. Zacznę od pierwszego. Kolejność tutaj nie ma znaczenia, po prostu to jest tak, jak mi przychodziły do głowy, tak jak ten research, wyniki tego poszukiwania dawały rezultat. I mamy tak, pierwszy C R K T Minimalist. Myślę, że bardzo dobrze znany nożyk. Mam nadzieję, że ktoś z Was może go ma albo miał, może coś na ten temat będzie w stanie mi w komentarzu napisać. Najbardziej chyba skłaniam się ku temu, tej najnowszej wersji, czyli z głownią typu Cleaver, bo wygląda ona całkiem fajnie, podoba mi się też wizualnie chyba najbardziej z tych wszystkich modeli. Kolejny to jest Q S P Neckmuk.
Też wydaje mi się całkiem fajny, poręczny. Ja wiem, że te, ten i też Minimalist to są bardziej takie neck knife'y, ale można je śmiało też nosić, nie wiem, przy pasku, w kieszeni nawet Minimalist się mieści, nie wiem jak Neckmuk. Więc dlatego tutaj, jak widzicie, nie są to duże fixedy, ale wiecie, to będzie pierwszy, więc nie przesadzajmy od razu. Kolejny, trzeci model Ruike Hornet, to już będzie trochę większy niż dwa poprzednie, też całkiem ciekawy, ciekawy model, więc no, myślę, że też dosyć popularny, więc może ktoś z Was ma, też będzie w stanie coś na jego temat powiedzieć. Kolejna pozycja Real Steel Receptor. Podobnie, nie za duży, całkiem fajny. No i też przede wszystkim jednym z tych warunków, to o czym wcześniej wspominałem, jest, jest cena tego fixeda, żeby to nie było jakieś, wiecie, tam, nie wiem, R A T, S I na przykład, gdzie tam ceny idą po czterysta pięćset złotych. Wiecie, to ma być pierwszy, więc ja chciałbym gdzieś tam powiedzmy do dwustu do dwustu pięćdziesięciu złotych max przeznaczyć na, na ten fixed i po prostu spróbować, zobaczyć, jak to będzie mi się sprawować w moim codziennym życiu, w codziennym edycowaniu i zobaczyć, co dalej się z tego rozwinie bądź nie. Dobra, wracając do listy, kolejny, piąta pozycja to jest Manly Patriot i szósta Sanrenmu S sześćset jedenaście. To jest te sześć, które ja sobie wytypowałem tutaj na tej mojej liście i tak jak mówię na początku, proszę Was o rekomendacje, o wskazywanie, który Waszym zdaniem będzie najfajniejszy, może którego recenzji byście chcieli zobaczyć, no bo wiadomo, że jak już nabędę tego pierwszego fixeda, to oczywiście będzie testowanie, będzie użytkowanie i będzie recenzja koniec końców na, na kanale. Jeśli macie jakieś swoje propozycje, to również piszcie je, proszę, zamieszczajcie w komentarzach. Tylko weźcie proszę pod uwagę to, co mówiłem wcześniej, czyli nieduży, głownia max dziesięć centymetrów, ale to jest taki max maxów. Lepiej, żeby to było jednak coś w okolicach ośmiu, siedmiu centymetrów. Dobrze by było, żeby, żeby tutaj było ten, żeby, jejku, pochwa, żeby pochwa była z plastiku, kajdeksu, bo wtedy zdecydowanie prościej będzie mi po prostu zamontować ten nóż do paska horyzontalnie. Więc to też jest jeden z takich moich wymogów. I cena. Cena dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych maksymalnie, żeby tutaj to nie było, nie było droższe. Zastanawiałem się też jeszcze, mogę do tej listy dodać też na koniec, zastanawiałem się jeszcze nad Spyderco Bow River, ale no, jest to fajne. Co prawda on ma skórzaną pochwę, ale myślę, że też do przeżycia. Jest też niedrogi, bardzo fajny, ładny nóż, bardzo mi się podoba jego wygląd, ale niestety jest ciężko dostępny.
Przynajmniej u nas w Polsce, bo na zagranicznych stronach widziałem, że te noże są, a u nas w Polsce, nie wiem, chyba C Q B miało swego czasu ten nóż w ofercie, ale od dłuższego czasu go nie ma. Zapisałem się do newslettera, żeby tam, znaczy w sensie do przypomnienia, żeby poinformowali mnie, jak będzie, więc to jest powiedzmy taki bonus, czyli ten Spyderco Bow River. No i tyle. Tak więc czekam na Wasze komentarze, czekam na Wasze wybory, sugestie i za jakiś czas zobaczymy, co z tego wyjdzie i pewnie przy odpakowaniu zobaczycie, jaki będzie rezultat tych, tego mojego dalszego poszukiwania. Jak zawsze dziękuję Wam bardzo za uwagę, zapraszam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, no i oczywiście do usłyszenia.